Witam. Wydałem pieniądze na takie coś, będę to dzisiaj instalował. Cud techniki. Wyciągasz przewód z rolki, ponad 12 metrów, a jak ci się już znudzi, to przewód zwija się automatycznie. Dobre w tym rozwiązaniu jest to, że nie chodzisz, nie szukasz, gdzie utkałeś ten przedłużacz. Wisi sobie na stałe w jednym miejscu, albo na ścianie, albo na suficie. I samo ustrojstwo. Rolka obraca się w mocowaniu. Trzy gniazda na końcu przedłużacza. Niby na bogato, ale to tylko 11 amperów przy 120 V napięcia. Kawałek blachy z instrukcją i zero wkrętów do mocowania tego czegoś. Jest wszystko, co trzeba, otwór, gięcie, szczelina. Bezpiecznik. Wtyczka z dołączoną ulotką, że Achtung i że zabrania się korzystania z ubikacji w czasie postoju na stacji. Taki sobie przekrój przewodów. Lekko ponad 12 metrów. 40 stóp, czyli 20 chłopa. Zdejmuję montowanie do ściany, łamane przez sufit. Jedno w drugie wchodzi na klik. Dobrze ktoś pomyślał, nie trzeba trzymać całej gamoły, montując to do ściany, albo jeszcze gorzej do sufitu. Napis, że tą stroną do góry, jeżeli montujesz do ściany. I słusznie, po zamontowaniu na ścianę wkładasz rolkę i robisz klik. Prawie tak proste jak wymiana rolki papieru toaletowego. Metalowa spinka trzyma ruchomą część, co by się nie wykliknęła. 5 otworów do mocowania to chyba przesada. Zapnę to w 4 miejscach. Ten sobie daruję. Ogranicznik, jak głęboko ma się chować przedłużacz. Jest tutaj plastikowa śrubka. Można ją poluzować i przesunąć ten stoper na przewodzie. Zainstaluję to na suficie. Obok łańcuchowego pociągacza drzwi garażowych. Jest tam już elektryka.
W sumie miejsce jest, zasadniczo. Gdzieś tu spodziewam się 2x4 pod płytą kartonowo-gipsową. Ciekawe tylko, czy wystarczy przewodu, żeby się podłączyć. Przewód trochę krótki. Sprawdźmy, czy można go wydłużyć. <laughs> Można! Tyle tylko, że za dużo byłoby z tym ambarasu. Musi być jak jest. Nie chce mi się robić z tym za dużo przysiadów. Trzeba znaleźć dobry punkt mocowania, blisko gniazdka. Środkowy wkręt dałem w 2x4. Reszta będzie mocowana do plastikowych wpustów. Daję podkładki, gdzie tylko się mieszczą. Zawsze to większa powierzchnia. Nie stosuję tu elektronarzędzi. Wkręcając wkręty ręcznie mam czucie i nie pękam plastiku. Ten wchodzi w drewnianą dechę pod płytą. Ruchoma część wetknięta, ale nie kliknięta. Wjeżdżam z rolką i klik. Wisi. A co ma wisieć, nie utonie. Blacha. Zaznaczam punkt i wyjeżdżam z tym. Robię mały otwór szpikulcem. Wkręcam plastikowy kołek. Szpulka. Blacha. Wkręt. Się nie wykliknie się. Odcinam Achtung metkę, co by mi się w łańcuch nie wkręciła. Wtykam wtyczkę do gniazdka i jest kwas. Strasznie krótki ten przewód.
Przewód odwiedziony tak, aby nie dotykał szyny. Myślałem dać takie O po suficie, ale nie ma szans. Fabrycznie przewód wyciągnięty tak, że zwisa bardzo nisko. Przesunę stoper na kablu. Sięgam, działa. Próba drzwi. Niby jest wystarczający odstęp, ale dam tu jeszcze taki plastikowy oplot. Niby nic, a zawsze coś. Się kręci się. I to szybko. Do następnego.